Janusz Dąbrowski. Magnetostymulacja i magnetorelaksacja. Źródło witalności organizmu. Czyta autor. Rozdział Magnetyzm a życie współczesnego człowieka. Słowo magnetyzm pochodzi od terminu magnezja, nazwy południowo-wschodniego obszaru w Tesalii w Grecji, obecnie prefektury, gdzie w starożytności wydobywano tlenek żelaza nazywany przez Greków magnetytem. Z kolei magnezja zawdzięcza swoją nazwę prowincji Magnetes, zamieszkałej przez jedno ze starożytnych greckich plemion i które wzięło udział w wojnie z Troją. Dziś nikt nie wie, kiedy człowiek odkrył wpływ pola magnetycznego Ziemi na zdrowie. Tym niemniej medycyna chińska przeszło dwa tysiące lat temu uznawała naturalne magnesy za ważne remedia w terapii regulacyjnej, a magnetoterapia była stosowana w praktyce leczniczej już od około tysiąca lat przed pierwszym opisem zastosowań akupunktury. Starożytna medycyna Korei, indyjska ajurweda oraz zaawansowane cywilizacje Ameryki Środkowej również wykorzystywały leczniczą moc magnetyzmu. Także w starożytnych kulturach Grecji i Egiptu leczenie magnetytami, sztabkami magnesu należało do metod terapeutycznych. Już Arystoteles w trzecim wieku przed naszą erą potwierdził istnienie terapeutycznych możliwości magnesu. Przyciągające i odpychające właściwości magnesów opisywał w dziele De Rerum Natura, o naturze wszechrzeczy, Tytus Lucretius Carus. To był pierwszy wiek przed naszą erą, zaś Pliniusz Starszy w pierwszym wieku naszej ery twierdził, że magnesy mogą leczyć. Galen w drugim wieku naszej ery wykorzystywał magnesy do likwidacji lub osłabienia bólu powodowanego różnymi rodzajami chorób. W Persji w dziesiątym wieku naszej ery używano magnesy do usuwania skurczów mięśni. W trzynastym wieku, czyli w średniowieczu, ówczesny francuski uczony Pierre Pellerin de Maricourt, z łacińskiego Petrus Peregrinus de Maricourt, wprowadził, prowadził eksperymenty dotyczące magnetyzmu i napisał w tysiąc dwieście sześćdziesiątym dziewiątym roku pierwsze nowożytne dzieło na ten temat, Epistola de Magnete. Współcześnie Europejska Unia Nauk o Ziemi przyznaje wybitnym naukowcom za ich szczególne osiągnięcia w dziedzinie magnetyzmu odznaczenie Petrus Peregrinus Medal. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku Francuskie Królewskie Towarzystwo Medyczne zainicjowało pierwsze znaczące studia nad magnetoterapią.
Dużą rolę w tym zakresie odegrał austriacki lekarz Franz Anton Mesmer, koniec osiemnastego wieku. Twierdził, że oddziaływanie pola magnetycznego na ludzki organizm pobudza ukryte w prawej półkuli mózgowej pierwotne instynkty komunikacji telepatycznej, a jego metodę leczenia nerwic, wywoływania stanów hipnotycznych, pobudzania zdolności jasnowidzenia i telepatii nazwano mesmeryzmem. Dzisiaj wiadomo, że pole magnetyczne o odpowiednio dobranych parametrach powoduje samoregulację pracy komórek i wzrost ich aktywności, wpływa na moc układu odpornościowego oraz przywraca homeostazę organizmu. Istnienie pola magnetycznego Ziemi jest więc podstawowym warunkiem przetrwania wszystkich form życia. Organizm ludzki, jak każdy inny organizm, działa na zasadzie znakomicie skoordynowanej sieci pól elektromagnetycznych i wytwarzanych przez nie sił. Regulują one większość funkcji organizmu i wpływają na zachowanie stanu naturalnej równowagi. Nasza Matka Ziemia jest wielkim magnesem, a tryb życia pierwotnego człowieka powodował, że ciągle znajdował się on pod wpływem ziemskiego pola magnetycznego. Chodził boso, spał na ziemi pokrytej zwierzęcymi skórami i tak dalej. Z czasem zatraciliśmy naturalny instynkt i zakodowaną w nas wiedzę, że, zacytuję tutaj Wernera Heisenberga, fizyka noblistę, że energia magnetyczna jest elementarną energią, od której zależy całe życie świata. Ma ona zasadniczy wpływ między innymi na rodzaje cząstek elementarnych, także tych, którzy, które budują nasze ciała, oraz ich wzajemne oddziaływania, co wykazali laureaci Nagrody Nobla z dwa tysiące ósmego roku Yoichiro Nambu, Makoto Kobayashi i Toshi, Toshihide Maskawa. Rozwijająca się cywilizacja stopniowo pozbawiała nas życiodajnego działania ziemskiego pola magnetycznego. Ostatni wiek to skok i jednocześnie szok cywilizacyjny, który zmienił radykalnie naturalne środowisko człowieka. Weszliśmy w wiek wysokiej techniki, mając strukturę człowieka pierwotnego, stwierdza niemiecki biofizyk profesor Ulrich Warnke z Uniwersytetu w Saarbrücken. Przyspieszenie rozwoju technologicznego znacznie wyprzedziło zdolności adaptacyjne i samoregulacyjne organizmu. Człowiek coraz bardziej oddala się od pierwotnego stanu, zatracając jednocześnie zdrowy instynkt, który podpowiedziałby mu, co jest korzystne, a co nie dla jego zdrowia. Zacytujmy tutaj właśnie po raz wtóry profesora Ulricha Warnke, Akurat z książki Bees, Birds and Mankind Destroying Nature by Electrosmog. Obecnie niespotykany dotąd poziom ekspozycji pól magnetycznych, elektrycznych i elektromagnetycznych mających źródło w wielu bezprzewodowych technologiach ingeruje w naturalny system informacji i funkcjonowanie ludzi, zwierząt i roślin. Konsekwencje tej ekspansji, które zostały już dawno przewidziane przez krytyków, nie mogą być dłużej ignorowane. Pszczoły i inne owady znikają, ptaki unikają pewnych miejsc i tracą orientację w innych. Ludzie cierpią z powodu zaburzeń czynnościowych i chorób. I o ile te ostatnie są dziedziczone, zostaną przekazane następnym pokoleniom. Zamknięte budownictwo betonowe, pokrywanie gruntów asfaltem i betonem, wytwarzanie sztucznych pól elektromagnetycznych przez nowoczesną elektrotechnikę i elektronikę ma wyraźnie negatywny wpływ na biomagnetyzm człowieka. Prąd przepływający liniami wysokiego napięcia powoduje powstawanie zjawiska koronowego, powstawanie wokół przewodów pola magnetycznego jonizującego otaczające powietrze w promieniu kilkuset metrów. Jest to źródło dyskomfortu i wielu problemów zdrowotnych, w tym chorób zagrażających życiu. Nasze mieszkania to elektromagnetyczne klatki z kratami stalowych zbrojeń i gęstą siecią przewodów elektrycznych w ścianach, w których indukują się prądy wywołujące z kolei powstawanie pól elektromagnetycznych. To szereg urządzeń elektrycznych domowego użytku, bez których nie możemy się już dzisiaj obejść, a przynajmniej tak się nam wydaje. Jak rzadko mamy bezpośredni kontakt z ziemią. Jak rzadko chodzimy boso po naturalnym podłożu. Mieszkamy i pracujemy oddzieleni warstwą betonu od ziemi. Nawet wtedy, kiedy odpoczywamy przy basenie, nie leżymy na trawie, ale na betonowej nawierzchni. Jak niewiele czasu spędzamy w naszym ogrodzie czy w lesie, aby skorzystać ze zdrowotnego działania naturalnego pola magnetycznego. W dalekiej przeszłości człowiek był poddany wpływom naturalnych pól magnetycznych o rozproszonym, niespójnym promieniowaniu. Stanowiło to swoisty sposób dokarmiania naturalną energią elektromagnetyczną, swoistą elektromagnetyczną suplementację. Obecnie natężenie naturalnego pola ziemskiego systematycznie maleje, gwałtownie zaś narastają destrukcyjne, sztucznie generowane przez cywilizację pola magnetyczne o skoncentrowanym, spójnym promieniowaniu, tworząc tak zwany smog elektromagnetyczny.
Poziom zanieczyszczenia elektromagnetycznego staje się tak globalnie niebezpieczny, że Światowa Organizacja Zdrowia, W H O, wprowadziła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku pojęcie globalne zanieczyszczenie elektromagnetyczne. To niezwykle groźne zjawisko zakłóca wszelkie procesy życiowe, co objawia się początkowo bólami nieznanego pochodzenia. Świadczą one o obniżeniu energii życiowej, upośledzeniu tlenowym organizmu i rozregulowaniu mechanizmów homeostazy, czyli równowagi życiowej. Z każdym rokiem to zagrożenie wzrasta. W rezultacie powstają choroby cywilizacyjne, choć mają one i inne dodatkowe przyczyny. Za zerwane więzy z naturą i utratę zdrowego instynktu płacimy zaburzeniami w funkcjonowaniu naszego organizmu, nerwicami, bezsennością, zwyrodnieniami kręgosłupa, napadami lęku, utratą witalności, chorobami nowotworowymi i przedwczesnym starzeniem. Niedobór naturalnego pola magnetycznego w środowisku biologicznym prowadzi do zaburzeń procesów metabolicznych, co powoduje dziewięćdziesiąt procent wszystkich chorób. Dlatego tak istotna jest obecnie potrzeba zrozumienia wpływu magnetyzmu na organizmy żywe, zwłaszcza terapeutycznego oddziaływania wybranych pasm pól elektromagnetycznych, zakresów i sposobów ich zastosowań. Tradycyjna medycyna, mimo jej postępów, nie jest skuteczna w leczeniu wielu współczesnych chorób, przede wszystkim tak zwanych cywilizacyjnych. Generuje bardzo duże koszty, zwykle jest inwazyjna i wywołuje w organizmie wiele szkodliwych skutków ubocznych. Terapie magnetyczne stanowią zaś doskonałą alternatywę lub są uzupełnieniem typowych metod leczenia, bowiem dysponują dużym potencjałem nowatorskich, bardzo skutecznych rozwiązań. I na koniec cytat z książki Cykle Nieba profesora Guya Leona Playfaira i profesora Scotta Hilla, biofizyków z U S A. Jesteśmy popychani i przyciągani przez siły grawitacyjne ciał niebieskich naszego Układu Słonecznego. Łapią nas bezustannie pajęczyny elektrycznych i magnetycznych pól wszystkich kształtów i rozmiarów, od olbrzymich międzyplanetarnych superpól do małych pól lokalnych. Dziwne, że żyjemy i to nie tylko na przekór tej całej energii i ruchowi, lecz właśnie dzięki nim.